A one, two, three.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy, z G T A Prawdziwe Życie. Dawno nie było odcinka i dzisiaj witam was już bardzo serdecznie Franki, który jest... Jaki Franki? Boże, to jest Majki. Taka gafa z przyzwyczajenia, wiecie jak to jest, moi drodzy. Zobaczcie, jesteśmy pod swoim domkiem, mamy swój samochód i... To nie, to jest samochód Amandy. Dobra, zapożyczmy się dziś samochodu Amandy, ponieważ dzisiaj nie chodzi nam tak naprawdę o żadne bogactwo yy, w postaci pięknych samochodów i tak dalej. Dzisiaj mamy do zrobienia robotę z naszym przyjacielem Lesterem. Tak, z, dokładnie tak, z Lesterem. Zobaczcie tutaj i zobaczcie na mapie, co jest napisane. Napad, dokładnie tak jak wgrałem modyfikację na napad, napad. I to może być naprawdę coś niesamowitego. Ja się mega jaram, bo to chyba nie są takie napady jak na online i zupełnie inne napady yy, niż mieliśmy tutaj w grze, na przykład na końcu gry. Yy, tak więc no będzie naprawdę ciekawie, moi drodzy. Udajemy się do Lestera i dowiemy się, o co chodzi, bo w sumie nie mam zielonego pojęcia o, o co mojemu ziomeczkowi z laseczką chodzi. No z laseczką, bo on ma laskę taką, wiecie. Kurde, jedź. Nie mogę zatrąbić? Mogę zatrąbić. Ruszaj, żeż frajerze, baranie głupi. Jedziemy, bo nam się śpieszy dzisiaj, bo mamy do zrobienia bardzo ważne rzeczy. Pamiętajcie o tym, żeby, że jeśli uwielbiacie prawdziwe życie, wow! No i prawie bym się zagapił i rozwalił samochód. To zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, moi drodzy, bo to bardzo motywuje do nagrywania dalej. I chciałbym wam coś powiedzieć, coś, coś zwierzyć. Aha, no i się zagapiłem i wgniotłem pół, pół, pół zderzaka z tyłu i u mnie z przodu też cały zderzak. No dobra, nieważne. Mam nadzieję, że Amanda nie będzie zła. Yy, co chciałem wam powiedzieć, że moi drodzy, już w tym tygodniu, czyli w pierwszym tygodniu czerwca zmieniam komputer. Wreszcie wyszła moja karta graficzna kilka dni temu i wreszcie mogę już pełnoprawnie złożyć komputer. Tak więc już na dniach, moi drodzy, Ultra H D shadery w G T A to już będzie na porządku dziennym. A teraz jeszcze, no niestety, walczymy ze ścinami, ale mam nadzieję, że jednak damy radę. Wow, musimy wyłączyć radio, tak by the way. Oczywiście tekstury nam się tutaj, no, jeszcze pobawimy się z tym starym komputerem, moi drodzy. Jeszcze, kurde, zobaczmy, jak, jak to wszystko wygląda tutaj. Widzę, że musimy jechać tutaj przez autostradę i przez tą autostradę chyba nas prowadziło, tak, dokładnie. Tak więc tutaj jedziemy, już jesteśmy blisko w ogóle, aha, jedziemy tam do tego domu Lestera, bardzo ciekawie. Dobra, weźmy sobie pierwszą, pierwszoosobową, bo jest śliczna. Co tam u was, moi mili? Napiszcie w komentarzach, co robicie dzisiaj. Dzisiaj jest piękny niedzielny dzionek, u mnie piękna pogoda, nie wiem jak u was. Napiszcie koniecznie, co robicie i czekajcie na koniec odcinka, bo tam będzie hasło, w którym to, yy, które wiecie, podajemy w każdym odcinku prawdziwego życia, na przykład piernik, ziemniak czy coś w tym stylu. O! Ale wymusiłem teraz, kurde, pierwszeństwo, no to było bardzo brzydkie z mojej strony, ale Michael słynie z takich czasami zachowań niefrasobliwych. Tak więc skręcamy w tym momencie, piękna ulica, kurde, aż mi się, a kurde, chciałbym przejść jeszcze raz G T A w sumie, ale pewnie wy nie chcielibyście tego oglądać, jeśli chcielibyście, to napiszcie. Może taką fabularkę byśmy też zrobili, no zobaczymy. W każdym razie, jesteśmy na miejscu, moi drodzy, to jest, nie, to nie jest dom Lestera, ten to jest dom Lestera, nie, tak, ten, no kurde, co mi się to popieprzyło, no oczywiście, że ta chatka.
Tak więc Lester, brachu, co ty dla nas przygotowałeś? Jestem mega ciekaw. Michael, Lester, it's me, Michael, open. Daj mi moment. Ciekawe, co robi Lester, że nam nie chce od razu otworzyć. It's open, come in. Dobra, no to wchodzimy. Okej, jesteśmy w mieszkaniu Lestera. Pierwsza osoba, pierwsza osoba. Jest Lester, nasz znajomy. So, I see you got my text. O kurde, nie przeczytałem. Wysłał nam jak, jakiegoś S M S a. Good, good. Jest, Michael się zgodził, bo tutaj zdradził nam szczegóły. No mamy po prostu robotę. I zaczynamy, moi drodzy. Ja sobie tutaj przesunę Mike'a, bo mam go tak, że nie widzę mapy. Okej, teraz jest okej. Dobra, czyli mamy robotę, ale czy nam się już coś tutaj... Nie, nie mamy roboty. Tylko on powiedział, czy po prostu chcemy dołączyć i jakąś robotę sobie zdobyć. O, mamy coś. Available Heist. Daddy Little Girl. Mała dziewczynka tatusia. Nagroda cztery i pół miliona, ja pierdykam. Dobrze patrzę? Tak, cztery i pół miliona dolarów nagroda, bo no to nieźle. Multimilioner, córka multimilionera has been... Kurde, nie zdążyłem zobaczyć. Chyba y, ktoś ukradł córkę multimilionera i my musimy najprawdopodobniej ją uratować, ale nie do końca doczytałem, tak więc no kurczę, niestety, o. Mm, tak, została porwana. Enter to accept, tak więc okej. Została porwana, right, tak. Moje źródła donoszą, że mogła m-, zostać porwana przez Ballasów. I jest gdzieś w Los Santos, tak więc mamy jeszcze jakąś szansę. Okej, zobaczcie, moi drodzy, jest, mamy pierwszą misję. Set up Daddy's Daughter, Little Daughter, Little Girl, o mój Boże, dobra, wsiadamy, moi drodzy, i mamy jechać do yy, określonej lokacji i... Tak, i tam mogą być członkowie gangu. Okej, moi drodzy, witam ponownie, jestem w innych ciuchach, ponieważ nagrywam to dzień później, dokładnie tak, moi drodzy. Plugin się skraszował, miałem z nim niemałe problemy, ale już wszystko działa i dzisiaj, yy, to znaczy dzisiaj, no dalej kontynuujemy odcinek, będziemy musieli znaleźć yy, i śledzić najprawdopodobniej członka gangu, który może mieć córkę właśnie multimilionera, tak więc podjeżdżamy i zobaczymy, co się, no oczywiście teksturki, zobaczymy, co się będzie działo, tak więc, moi drodzy, już za momencik zacznie się jadka, to znaczy jadka może nie, ale po prostu musimy obserwować. Obserwacja jest rzeczą niesamowicie ważną w tej misji, tak więc ruszamy, ok. Reset G T A oczywiście pomógł, ok, wait for the gang member to start driving, ok, czyli jedzie gdzieś członek gangu, musimy go, o, mamy go na mapie, zobaczcie. Tak, wyjeżdża tamtą furgonetką, dokładnie tak i musimy y, jechać za nim, ale zostać w, e, w bezpiecznej odległości, ok, tak więc nie możemy, o kurde, musimy przyspieszyć, ponieważ gość już ostro pojechał. Yy, dobra, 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 oczywiście radio mamy wyłączone, mam nadzieję. Okej, świetnie. E, tak więc no, pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło, że e, <laughs> nagrywam to dzień później, mam inny t-shirt i tak dalej, no ale no niestety pomęczyłem się trochę z tym G T A, ponieważ coś ostatnio jest bardzo, e, że tak powiem, mm, nie chcę współpracować, o, na tej zasadzie. Okej, czy on przestrzega przepisów? Oczywiście, że tak, dobra, musimy zachować bezpieczny dystans, myślę, że taka odległość jest jak najbardziej okej. Chociaż zobaczcie, Nie wiem, czy czasem nas nie, nie szczaił, ale myślę, że jednak jeszcze jest ta odległość na tyle bezpieczna, że jest ok. Jeszcze tym bardziej tutaj gość jakąś furgonetką podjechał. Dobra, ruszamy. On też rusza, tak więc on może coś wiedzieć i może dostaniemy te cztery i pół miliona dolarów. Jezu, ale by to było nieźle. Ale nie wiem, czy, czy w tym odcinku w ogóle damy radę coś, coś zrobić grubiej, bo ponieważ ta misja coś czuję, że nie skończy się tylko na śledzeniu e, jakiegoś członka gangu, bo tu będzie jeszcze naprawdę wiele do zrobienia. Ale dobra, pożyjemy, zobaczymy. Ruszamy cały czas, to znaczy ruszamy, no jedziemy cały czas za nim. O nie, czerwone światło. O, przejechał, całe szczęście. Jedzie do doków, zobaczcie. Zobaczcie, jak on dziwnie jedzie. Jedzie do doków. Tutaj może być serio jakaś poszlaka albo jakaś wskazówka. Mamy bezpieczny dystans. Okej, pojedziemy sobie za tą furgonetką. Yy, za tym Cadillaciem, kurczę, a nie furgonetką. Zmieńmy sobie kamerę, pojedźmy tak jak w prawdziwym życiu, a co tam? Kurde, doki, bardzo ciekawe miejsce. Fajnie się tutaj gra sumo, <laughs> ale kurde... Czy tutaj może być córka multimilionera? Zaraz się wszystko okaże. O nie, trochę blisko jesteśmy. No dawaj mordo, skręcaj gdzieś w którą stronę. No skręcił, no to my skręcamy również. No jedź, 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 furgonetka Cadillac, jedź, zobaczcie. Aha. Ty, bo mi odjeżdża! Odjeżdża mi kuźwa gnojek, żeby mi czasem misji nie skasowało. No dobra, mamy to jednak. Jakie fajne tory tutaj. Kurde, w tym miejscu to rzadko kiedy bywam. Fajny w ogóle zachód słońca, jak to pięknie wygląda. Mimo, na moim staruszku ładnie to wygląda. Lodziara jakaś jedzie, kurde, hot dogi jadą przed nami, przez co on jedzie wolniej. No cóż, patrzmy, czy nie jedzie żaden tramwaj albo pociąg. No tutaj tramwaj raczej nie pojedzie, tak więc no tylko pociąg towarowy może nam zaszkodzić. Wow, park the near, okej, musimy tutaj zaparkować i poczekać, gdzie zaparkuje samochód yy, członek gangu. Ok, tak więc parkujemy sobie tutaj. Press Z and send the location details to Lester. Ok, naciskamy, tak więc wysłaliśmy i musimy wrócić do Lestera w tym momencie. Ok, czyli coś tutaj, zobaczcie, ktoś z bronią tutaj stoi, coś tu się może dziać, naprawdę tam może być jakaś wskazówka i tam może być przetrzymywana córka, tak więc ruszamy szybko do Lestera, moi drodzy, come on, come on, come on. Tak więc my w sumie myślę, że zaraz zobaczycie, jak będziemy u Lestera, bo nie ma sensu tego przedłużać, tak więc moi drodzy. Okej, dotarliśmy do Lestera, tak więc uwaga, uwaga, co się teraz wydarzy, jesteśmy, mamy to! Heist Paste! Okej, mamy pierwszy etap tego heistu, czyli tego napadu, napadu, no my odbijamy bardziej, ale no, można tak powiedzieć. Oczywiście zapisujemy sobie grę i dobra, co dalej? Czytamy, co tutaj dalej trzeba robić. O kurczę, dowiedzieliśmy się, że Tre- Trevor i Michael będą nam pomagać. Put your mask, tak więc klikamy X, ok, zaczynamy, patrzcie, jest Trevor, jest Michael, o mój Boże, będzie się działo, zaczynamy. Yy, attack the Nose Convoy, ok, musimy zaatakować konwój Nose'a. Boże, co tu się stanęło, zbagowały nam się samochody. Dobra, weźmy może tego Franklina samochód.
Dawaj, Franki, wsiadaj. Patrzcie, Trevor jest z nami, tak więc jak za starych czasów, ale jaram się tą modyfikacją, naprawdę. Come on, oni wsiadli do tyłu i musimy zaatakować. Jedzie ten konwój, zobaczcie na mapie, niebieski taki jest zaznaczony i tylko pytanie, gdzie on dokładnie jest. Sprawdźmy sobie, gdzie ten konwój jest. Okej, on jest tutaj, tak więc on chyba jedzie, ale i tak uda nam się, mam nadzieję, go przejąć, tak więc o kurde, moi drodzy, rozpoczyna się jadka. Oni się chyba przemieszczają, dokładnie tak. No dobra, musimy, no jedziemy w miarę szybko. Oczywiście radio West Coast Classic wyłączamy, tutaj Franklinowym autem jedziemy w ogóle. Fajnie. Prędkość zabójcza sto trzydzieści kilometrów na godzinę, o mój Boże, ale się będzie działo. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Jadą, kurde. Jakbyśmy tu przez góry spróbowali jakoś skrócić, to zobaczcie, przydałoby się przejechać przez góry. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak i chyba ich mamy. I chyba ich mamy w tym momencie, jak tak zrobimy, zobaczcie. Oczywiście tu są tory kolejowe, nad którymi przelecimy. Jesteśmy na autostradzie, ależ to był fenomenalny ruch z naszej strony. I zobaczcie, oni jadą w ten, tutaj, w tą stronę. I mamy to, mamy to. Mamy ich zaatakować, tak? Okej, okej, to był błąd chyba. Nose convoy, o Boże, musimy tą ciężarówkę zatrzymać. Ale shit, trochę się tak wpieprzyliśmy. Oni strzelają chociaż? Franklin strzela chociaż? Dobra. Nose convoy, musimy o tą ciężarówkę walczyć najbardziej. Ale oni mają kuloodporne szyby, zobaczcie, będzie ciężko, kurde. No zobaczcie, mają kuloodporne wszystko. Dobra, wysiadają, wysiadają, zobaczcie, jeden leży. Ten leży, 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 dobra, ale się pali ta ciężarówka, nie możemy jej chyba zniszczyć. Ej, bordy, nie możemy ich zniszczyć chyba. Policja przyjechała, no mamy niemały problem, moi drodzy. Oj, uwierzcie mi, mamy problem. No i tak jak myślałem, dostaliśmy. Heist failed. Próbujemy jeszcze raz, może nam się w tym, tym razem uda, a jak nie, no to przykro mi, kurde, ale nie, może damy radę, damy radę, myślę, że damy radę, okej. Patrzcie, jaką mamy dziwną kamerę, lol, jakiś filtr nam został. Ten przy śmierci, co mamy go. I tak śmiesznie się zbagowało, że, że normalnie możemy sobie przy tym grać. Ciekawe w sumie. Fajnie to wygląda, chociaż jest tak teraz bez kolorów u was, ale no taki klimacik to troszeczkę może dodawać. Dobra, tak więc lecimy. O kurde, fajnie to wygląda. Yy, I teraz mam nadzieję, że heist nam się powiedzie i nam się uda, tylko musimy to jakoś z głową zrobić zdecydowanie bardziej, ponieważ no spieprzyliśmy sprawę. Zdecydowanie spieprzyliśmy. I musimy to teraz zrobić tak, żeby było jednak wszystko w porządku. I żebyśmy ukradli to, co mamy tam ukraść. Nie wiem, mamy po prostu chyba zapieprzyć ten samochód, ten konwój, z tego konwoju po prostu, jeden samochód, tak więc no... Okej, okay, dawać mi tutaj nie vintage, nie przeciwpancerny, nie pale... O, kompaktowy S M G, najlepsza broń ever. To jest ta, w środku, tą w środku musimy zajumać. Okej, ja mam pomysł, jak to zrobić. Zdecydowanie mam pomysł, jak to zrobić. Czyli przyspieszyć i bazuką rozpieprzyć te dwa <laughs> samochody, które ich chronią. Dobra. Tak więc wysiadamy szybko, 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 dobra.
Wow! Dobra. I tamten. O, okej, chyba nam się udało, poczekajcie. Yy, teraz rozwalamy. Dobra, udało nam się. Nie, nie chcę się spalić, nie chcę się spalić. Dawać Trevory, wsiadamy. Mordy, mamy to. O nie! O nie! Shit, tutaj nas próbowali rozwalić. Dobra, mamy to, mamy to, wsiadamy, wsiadamy, wsiadamy. Trevor, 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 Michael. Jest, Michael wsiada, Franklin wsiada. Okej, mamy to, ukradliśmy to, teraz musimy lose the cops, mamy cztery gwiazdki. O mój Boże, to będzie naprawdę ciężki challenge, uwierzcie mi. Lose the cops i cztery gwiazdki. Wow, może się nie udać, ale no cóż, mamy ciężarówkę przynajmniej, udało nam się ją ukraść. Czy nie? O, zobaczcie, jak Franklin fajnie strzela z tyłu, o mój Boże, jak to fajnie wygląda. Wow, jest, wreszcie udało się, wy sobie nie wyobrażacie, ile ja czekałem tutaj w tym dziwnym miejscu, żeby nam się udało zgubić policję. Wreszcie się to udało zrobić, o nie, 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 o, o. O, no kurde debile, co wy zrobiliście? No i mamy znowu wanted, mamy znowu wanted. Po co się strzelaliście? Ja tego nie rozumiem po prostu. Dobra, dobra, teraz się wkurzyłem po prostu, chyba sobie dam wanted down, bo nie, ja, ja, ja tu nic nie robiłem, tylko N P C-ty oczywiście tutaj zrobiły. No patrzcie, jaką robią siarę, cały czas przez to yy, musimy dawać wanted down, bo Franklin tutaj strzela z tyłu. No co ty strzelasz, downie, nie strzelaj. Okej, jesteśmy już czterysta metrów od celu i za moment ten napad zostanie sfinalizowany, tak więc okej, moi drodzy. I na tym zakończymy odcinek, tak więc no cóż, musimy tylko zawieźć w bezpieczne miejsce ten nasz truck, ten nasz, tą naszą ciężarówkę policyjną. Oczywiście troszeczkę dziwnym sposobem ją odbiliśmy, ale na hardcora z bazuką wjechaliśmy i w sumie opłacało się to, dobra, mamy to, podjeżdżamy w to miejsce i moi drodzy, udało nam się leave the area, opuszczamy areę i na tym zakończymy odcinek. Moi drodzy, w kolejnym odcinku, e, w kolejnym odcinku dalej będziemy kontynuować. O, już mi kamera zgasła. Tak, kamera mi zgasła, teraz mnie nie widzicie. Dalej będziemy kontynuować yy, serię właśnie i będziemy robić serię napadów, tak więc moi drodzy, jeśli odcinek wam się spodobał, jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie rudy kocur. Rudy gruby kocur. <laughs> Tak, tak więc moi drodzy, trzymajcie się i do następnego odcinka. Hello!